Drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, trzy zaskakujące wydarzenia, które mogły Ci umknąć. Wielka Brytania odnotowuje najgorętszy czerwiec od tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku, temperatury osiągnęły rekordowe wartości, sięgając do trzydziestu czterech stopni Celsjusza w Londynie i czterdziestu sześciu stopniach Celsjusza w Portugalii. Europejski upał spowodował ogromne straty i zamknięcia szkół. dziewięćdziesiątdwuletni skazany za morderstwo sprzed pięćdziesięciu ośmiu lat, Ryland Headley został skazany na dożywocie za zabójstwo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, które do tej pory pozostawało niewyjaśnione. Dziwny pająk morski odsłania tajemnicę ewolucji. Naukowcy odkryli, że Pycnogonum littorale, przypominający pajęczaka stwór naukowy, może pomóc zrozumieć, jak rozwinęły się pajęczaki i skorpiony. Co cię dziś najbardziej zaskoczyło? Rekordy upałów, staruszek skazany za morderstwo czy morski pająk genetyczny detektyw? Daj znać w komentarzu i obserwuj, by nie przegapić kolejnych ciekawostek.